Siemandero, siemandero wszystkim. Zajebistą falmę mam. Tu na z tej strony. Siemanko, siemanko. Dzieci, dzieciaczki, inne tam robaczki. Mamy piękną pogodę. Troszeczkę się chmurzy, ale jest zajebiście. Teraz jest poniedziałek. Mamy 20. Przepraszam, wtorek 20 kwietnia i strzelimy sobie rundkę może na niemiecką granicę. Chciałem zobaczyć, jak to jest. Tyle się mówi, że kurwa bez badań na koronawirusa nie ma szans, żebyś kurwa przyjechał, będzie kwarantanna. No to kurwa to pojedziemy w kierunku Kleve, nie ma daleko, jakieś 50 km mam. I to kurwa zweryfikujemy, jak to wygląda. Taka sytuacja, woda mineralna, elektrolit z akumulatora. Tak, pamiętajcie, nie ma srania po krzakach. Sucz wymalowana, wyczyszczona. Także co? O, palma, jeszcze raz, zajebista, kurwa. No to co, zawijam się, zadzieram kiecę i lecę. Yo! No i co? Kamerkę tył włączymy sobie. Pyk. Dobra, nagrywa. Nic nie kapie. Paliwo zalane. No i co? Dzida na Niemcy. No, to tak jak mówiłem, ojebiemy sobie teraz kierunek na zachód, bardzo ładnie.
Kieruj się na zachód.
Kierunek Niemcy.
Skręć w lewo.
Podjedziemy, zobaczymy, jak na tych granicach to wygląda. O, ja daleko nie mam, to z ciekawości się przejadę. Aż mnie to bardzo ciekawi, jak to wygląda.
Za 300 metrów na rondzie trzeci zjazd.
Dobrze. No i pięknie. Dzisiaj miałem króciutki dzionek, miałem tylko jedną turę, 11 klientów do rozwiezienia. I o godzinie za 15 trzecia już byłem na bazie, a dopisałem sobie do 15 po trzeciej. A chuj, ekstra pół godzinki. A czemu? A bo kurwa przerwy nie miałem. No co? Za przerwę odpisują, której się nie robi de facto. No to sobie znowu ja dopisuję, no i tak czy siak to <laughs> wychodzi na moje. Nie ma źle, dobra robota. Ładna pogoda dzisiaj, nie wiem ile stopni, ale idzie polatać, jest cieplutko w bądź razie.
Fajnie. A się cieszę, że dzisiaj miałem tylko jedną turę. Że nie miałem drugiego załadunku. Przynajmniej kurwa jest kiedy nagrywać. A tak jak mówiłem, zaczynamy sezon.
Za 200 metrów na rondzie drugi zjazd.
O. Dobrze, tu akurat kurwa trasę znam. Tak jak mówiłem wcześniej, zaczynamy sezon motocyklem po Holandii 2021, także będziemy kręcić. Jeszcze w wakacje dojedzie moja córa, jak zrobi te prawko na A1 i prawdopodobnie tą Yamaszką MT będzie się ze mną bujać. Wtedy wujek Tuna weźmie sobie 3 tygodnie wakacje wolnego i strzelimy sobie gdzieś pod namioty taką objazdówę. Niech się dziewczyna uczy. Przynajmniej też z drugiej strony będzie trochę materiału. <laughs> No. Także przyjemne z pożytecznym. O kurwa, ja zapomniałem. Muszę wykupić sobie assistance na Europę na motocykl i kurwa na Astrę chyba też mi się skończyło. Jakoś chyba do marca miałem. W pizdu. To za Astrę wychodzi chyba z 500 zł na rok, a na motocykl 240 czy 250 na rok. Chodzi tutaj ogólnie o holowanie, tak? No bo jak tutaj wam się w Holandii spierdoli sprzęt i trzeba będzie płacić za lawetę, to <laughs> ja wolę te 500 zł na rok zapłacić i mieć wyjebane. Wiecie, o co chodzi. To jest drogo jak sam skurwysyn. Nie jak w Szwajcarii, ale no drogo, drogo. Także za taką lawetę to można sobie później zabulić 500 euro. Lekko, lekko. No, bierzemy sobie kierunek na przejście graniczne tutaj przez Kauk w kierunku tam na Niemcy, na Goch, Klewę. Nie wiem dokładnie, jak to przejście się nazywa, bądź razie kierunek Goch, Klewę. Tam sobie pojedziemy i zobaczymy te setki, kurwa, samochodów służbowych, szykany i namioty na COVID do robienia testów. Zobaczymy, czy to kurwa wszystko jest. Jak ktoś coś wie więcej i chciałby się podzielić taką informacją, jak to na granicach innych wygląda, to proszę o komentarz w filmie. Dobra, pykniemy sobie te samochody. Nie ma czasu
Skręć w prawo.
na sranie po krzaczorach. I lecimy.
Dobra. Także ludziska, ja wbijam na autostradę. To sobie teraz zbytnio nie porozmawiamy. No to co, zrobię w przyspieszonym tempie i widzimy się przed przejściem. Jo! No. Zmieniłem sobie bateryjki na wszelki wypadek, dokładnie mi pokazuje jeszcze 27 km do zrobienia. Patrzcie, jak wszystko ładnie, kurwa, wreszcie kwitnie. Ileż można w tym deszczu, kurwa, zapierdalać. No, wreszcie się pogoda robi. Sucz działa, jeszcze tylko te cieknące lagi. Jakby mi Mateusz ogarnął, to byłoby super. Dobrze. Włączymy sobie tył. Pyk. Przetrzemy. Jest gitara. Zapierdalamy dalej. 27 kilometrów do celu. Na przejście graniczne, kurwa. Taka sytuacja. Hemoglobina, woda mineralna, elektrolit z akumulatora. To na kierunkowskaz, kurwa, debilu. No i mamy za 1 kilometr Bundesrepublik Deutschland.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Nie można wyjechać, ale patrzymy. Patrzymy puściutko, puściutko. Zapowiadę i zatrzymię się na kolejnym. O, niemiecki policjant.
Także pozapierdalałem sobie za panem policjantem 230 parę, 240. No ale kamera na kasku to jest masakra, myślałem, że mi łeb upierdoli. Tutaj zaraz nawiniemy, to zrobię sobie kamerę na przód, sobie dam, odciążę baniak i tym samym coś co nagram. No to lecim na Szczecin po karabiny z Palestyny. Także tak jak widzicie, to wygląda sobie przejście graniczne Niemcy-Holandia. Od strony Klewe teraz sobie przyjechaliśmy, tam obracałem. Gdzie są teraz, gdzie są te wszystkie namioty, te kontrole, te kordony policji?
Gdzie te kurwa testy się robi? Tu? Przecież to kurwa wszystko pozamykane. <laughs> Tu kurwa nie ma nic. Nie ma kurwa nic. Oprócz kurwa tirowców, którzy kręcą pauzy. Nikogo tu kurwa nie zobaczycie. No czasem jakiegoś kurwa policjanta na motocyklu. Przelotem. Albo tuńczyka, kurwa. Także nie wierzcie w to, co widzicie w telewizji, bo telewizja kłamie. Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna, elektroliz akumulatora. To się przejdziemy. Jest restauracja, dzień dobry, chciałem kurwa kupić hamburgera, frytki i dużą kolę. Ni chuja. Wszystko kurwa zamknięte. Dobra, zawijamy się do bajka i wypierdalamy do domu. Jebnąć se browara. Tak, taka sytuacja, już nie będę mówił jaka. Tu już bateryjka, cienizna, ale wyjebane jaja. Polecimy sobie tylko naprzód. Także mówię wam, nikogo nie widać prócz kierowców kręcących pauzy. Haha, ha, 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 ha. Byłem w Niemczech, kurwa. I nie jestem na kwarantannie.